Wszystkich skorumpowanych
I wszystkich polityków skorumpowanych.
Łapcie, łapcie, łapcie prawdziwych przestępców.
To właśnie dla was, właśnie dla was
Kurwa.
Łapcie polityków, bo to są najwięksi przestępcy.
specjalna dedykacja. Dla wszystkich policjantów.
Te frajery sprzedają nasz kraj.
Kurwa, właśnie, właśnie, właśnie.
Skurwysyny, siedzą na stołkach, pierdalają, nie pozwalają nam pić piwa między blokami, palić trawki, nie wolno nam nic robić.
Jedzą kurwa skromcy.
Ciągle się tylko przypierdalają i...
Nic nie wolno robić. Zawsze są tam, gdzie ich nie potrzeba, a nigdy ich nie ma tam, gdzie są potrzebni.
A, fra... a konfidenci dzwonią, dzwonią, no nie wolno nic robić, no.
Nie łapią przestępców, te kurwy.
Hałasuje młodzież, a gdzie mamy iść? Wojsk nie ma, nic nie ma. Zróbcie coś, to nie będziemy siedzieć pod blokami.
Przypierdalają się tylko do młodych ludzi, kurwa.
Pierdalajcie.
Chuje, pierdalajcie. U, Ta, ta, i. Państwo policyjne, królestwo policyjne, państwo policyjne, królestwo policyjne, wałki policyjne, wałki policyjne, fenery policyjne, afery policyjne, łapówy policyjne, lodówy policyjne, łapanki policyjne, kajdanki policyjne, zatrzymania policyjne, przeszukania policyjne, przesłuchania policyjne, wymuszenia policyjne, pobicia policyjne, nadużycia policyjne, bezkarność policyjna, brutalność policyjna, bezprawie policyjne, sprawy policyjne, układy policyjne, tajniaki policyjne, cwaniaki policyjne, sprzedawczyki policyjne, chłopczyki policyjne, jebnięci konfidenci, chuje policyjne. Tak. pięć dwa C M H W D P, pięć dwa C M dla nich H W D P, pięć dwa C M H W D P, pięć dwa C M dla nich H W D P. Zabij mnie za tą piosenkę, za mój rap, zabij mnie za koszulkę. Mamy tradycję jebać policję, mamy tradycję jebać policję, mamy tradycję jebać policję, mamy tradycję jebać policję.
Wszystkich skorumpowanych
I wszystkich polityków skorumpowanych.
Łapcie, łapcie prawdziwych przestępców, kurwa.
To właśnie dla was, właśnie dla was specjalna dedykacja.
Łapcie polityków, bo to są najwięksi przestępcy.
Dla wszystkich policjantów.
Te frajery sprzedają nasz kraj.
Kurwa, właśnie, właśnie, właśnie.
Skurwysyny, siedzą na stołkach, pierdalają, nie pozwalają nam pić piwa między blokami, palić trawki, nie wolno nam nic robić.
Jedzą kurwa skromcy.
Ciągle się tylko przypierdalają i...
Nic nie wolno robić. Zawsze są tam, gdzie ich nie potrzeba, a nigdy ich nie ma tam, gdzie są potrzebni.
A, fra... a konfidenci dzwonią, dzwonią, no nie wolno nic robić, no.
Nie łapią przestępców, te kurwy.
Hałasuje młodzież, a gdzie mamy iść? Wojsk nie ma, nic nie ma. Zróbcie coś, to nie będziemy siedzieć pod blokami.
Przypierdalają się tylko do młodych ludzi, kurwa.
Pierdalajcie.
Chuje, pierdalajcie.
U, T, T, I. Państwo policyjne, królestwo policyjne, draństwo policyjne, kurestwo policyjne, wałki policyjne, wałki policyjne, pendery policyjne, afery policyjne, łapówy policyjne, lodówy policyjne, łapanki policyjne, kajdanki policyjne, zatrzymania policyjne, przeszukania policyjne, przesłuchania policyjne, wymuszenia policyjne, pobicia policyjne, nadużycia policyjne, bezkarność policyjna, brutalność policyjna, bezprawie policyjne, sprawy policyjne, układy policyjne, tajniaki policyjne, cwaniaki policyjne, sprzedawczyki policyjne, chłopczyki policyjne, jebnięci konfidenci, chuje policyjne. Tak. pięć dwa C M H W D P, pięć dwa C M dla nich H W D P, pięć dwa C M H W D P, pięć dwa C M dla nich H W D P. Zabij mnie za tą piosenkę, za mój rap, zabij mnie za koszulkę. Mamy tradycję, jebać policję. Mamy tradycję, jebać policję. Mamy tradycję, jebać policję. Mamy tradycję, jebać policję.
Jebać Wszystkich skorumpowanych chuj.
O.
I wszystkich polityków skorumpowanych.
Łapcie, łapcie prawdziwych przestępców, kurwa.
To właśnie dla was, właśnie dla was, specjalna dedykacja dla wszystkich policjantów.
Łapcie polityków, bo to są najwięksi przestępcy. Te frajery sprzedają nasz kraj.
Te kurwa, właśnie, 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 pierdolą kurwa stronty.
Kurwysyny, siedzą na stołkach, pierdalają, nie pozwalają nam pić piwa między blokami, palić trawki, nie wolno nam nic robić. Ciągle się tylko przypierdalają i...
Nic nie wolno robić. Zawsze są tam, gdzie ich nie potrzeba, a nigdy ich nie ma tam, gdzie są potrzebni.
A, fra... a konfidenci dzwonią, dzwonią, no nie wolno nic robić, no hałasuje młodzież, a gdzie mamy iść?
Nie łapią przestępców, te kurwy.
Wojsk nie ma, nic nie ma. Zróbcie coś, to nie będziemy siedzieć pod blokami.
Przypierdalają się tylko do młodych ludzi, kurwa.
Pierdalajcie.
Chuje, pierdalajcie. U, T, T, I. Państwo policyjne, królestwo policyjne, draństwo policyjne, kurestwo policyjne, wałki policyjne, wałki policyjne, pendery policyjne, afery policyjne, łapówy policyjne, lodówy policyjne, łapanki policyjne, kajdanki policyjne, zatrzymania policyjne, przeszukania policyjne, przesłuchania policyjne, wymuszenia policyjne, pobicia policyjne, nadużycia policyjne, bezkarność policyjna, brutalność policyjna, bezprawie policyjne, sprawy policyjne, układy policyjne, tajniaki policyjne, cwaniaki policyjne, sprzedawczyki policyjne, chłopczyki policyjne, jebnięci konfidenci, chuje policyjne. Tak.
pięć dwa C M H W D P, pięć dwa C M dla nich H W D P.